To wielki zaszczyt dla nas, że możemy tutaj gościć tak wspaniały kwiat pszczyńskiego sportu. Cieszę się, patrząc na Was, że w zasadzie wszystkie dyscypliny sportu są dzisiaj reprezentowane w Pszczynie, z czego się bardzo cieszę. Fantastyczna gala z okazji dwudziestopięciolecia Miejskiego Ośrodka Sportów i Rekreacji w Pszczynie to okazja również do podziękowania wszystkim sportowcom, ale również podziękowania naszym pracownikom. Życzę Wam, aby kolejne dwadzieścia pięć lat było tak fantastyczne jak ostatnie, bo dzisiaj wypełniliśmy chyba wszystkie możliwe dyscypliny sportu, które dzieją się tutaj na naszej ziemi pszczyńskiej. Gratuluję i pozdrawiam wszystkich sportowców i wszystkich działaczy sportowych.